Cześć, z tej strony dyziopianka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, no i co, dzisiaj jedziemy, będziemy jechać do Legnicy, do, co to?
Wacek, Wacek, Wacek. Idę potem, bo ten sąsiad złodziej wrócił, idę do niego pociągnik. Co się umówiliśmy.
To razem pójdziemy, sekunda, poczekaj.
Nowe auto se kupił złodziej.
Co?
Nowe auto ma złodziej.
Nie widziałem, zaraz pogadamy, chodź tu pójdziesz. Yy, to chcemy dokończyć, widzowie, tą łąkę. Bo ona... No tak, coś tam było zaczęte, ale już nie do końca. Yy, no i co? I będziemy teraz jechać yy, do, później do tej Legnicy. Nie wiemy jeszcze jak, bo nie ma tego Volkswagena, bo go oddaliśmy jednak. Bo ten, ten sąsiad potrzebował go. Nie wiem, może P K S-em czy coś. Witam sąsiada.
Dzień dobry sąsiedzie. Świat, świateł, świateł
Dobry, dobry.
Ale fajne leginsy sobie sąsiad kupił.
sąsiad nie wyłączył.
Dzięki.
Nowe auto sobie sąsiad kupił?
No właśnie.
Tak. Leasing.
A to świateł sąsiad nie wyłączył. A w leasing, okej.
A, no tak, bo warszawskie rejestracje.
Jaki leasing? Ja nie wiem.
Yy, przyszliśmy pożyczyć ciągnik jakiś.
Gdzie ten ciągnik?
No właśnie.
Yy, chwila. Tutaj. Stoi.
O.
Dobra, to ja, ja, ja nie jadę, bo ja nie będę kosił. Słyszysz?
To masz.
No. No dobra. Yy, aha! A co sąsiad robi dzisiaj?
Do Legnicy jadę.
O! Bo my też musimy jechać do, do Legnicy.
To my też jedziemy.
Możemy się z sąsiadem zabrać?
No, możecie.
A ma sąsiad jakąś przyczepkę? Ma hak w ogóle w tym, w tym yy, Mercedesie?
Sprawdź. Chyba nie mam, ale nie sprawdzałem. Jest tak.
Jest. A mo no to dałoby radę Ursusa pociągnąć.
S- Sąsiad światła wyłączy, bo, bo akumulator mi padnie.
To my wypożyczymy przyczepkę w sklepie, to pojedziemy tam po drodze po tą przyczepkę. Dobra.
Pomóc sąsiadowi?
Jadę tym Ursusem, o tak.
Nie, nie trzeba.
O kurczę. Co jest? A dobra już. Bieg tu nie chcę. Dobra. Już to podczepiam. Czekajcie tutaj. Do tyłu. Dobra, pod, podpięte. I tylko tutaj cyk. A tu jeszcze jest miejsce na kable. <coughs> O, dzień dobry. Cholera jasna. Dobra. Yy, Rozkładamy to.
Wacek, ja jadę z sąsiadem po tą przyczepkę do sklepu.
Dobra, a to nie lepiej jak będziemy... Albo dobra, jak, jak tam chcę.
Teraz pojedziemy, podepniemy, to będziemy czekać.
Dobra. Ale on zasuwa ten Ursus, widzowie, na trójce. Czekajcie, wrzucę mu trójkę. To taka robota to będzie szybka. Tu pojedziemy. A, no i teraz jak mamy w ogóle, widzowie, taki... Zaraz mogę do was pogadać coś. To mam prośbę, żebyście... Bo tutaj wyświetla wam się teraz na, na ekranie liczba osób, które oglądają bez subskrypcji. Chciałbym, żeby... No bo widzicie, tu jest ponad dziewięćdziesiąt osiem procent osób, które oglądają bez subskrypcji. Chciałbym, żebyście kliknęli ten, ten przycisk taki, bo wiem, że to dla was tam to jakiś duży wysiłek nie jest. Jeżeli macie konto, jeżeli nie macie konta, to też trzy pięć minut to trwa zakładanie. A, a wiecie, a dla mnie to jest ogromna motywacja i, i nie tylko.
No.
Więc, więc jak, jak... I oczywiście nie zmuszam, ale, ale jak, yy, jakby się uda. No, no i tyle. Yy,
Zostaw.
no dobra. I jedziemy teraz. Pojedziemy do tej Legnicy. Przydałoby się odebrać tego Ursusa. Kurde, ja bym go bardzo nie chciał ubezpieczać. Najpierw może spróbujemy.
Wacek, Wacek, Wacek.
No.
Wyłącz na chwilę, bo nie słyszę cię w ogóle.
Czekaj, zmienię yy, to teraz. Dobra, no mów.
Ten, ten sąsiad nowy to jakoś nie dojdę, on nie umie jeździć. Światło też nie umie wyłączyć.
I tak będzie.
On, on cofać nie umiał. Nie wycofał z tą przyczepką. A jeździ to też.
No to zap zaproponuj mu, żebyś ty prowadził.
Dobra.
Ale pewnie się nie zgodzi. Dobra, jadę. A ty w ogóle tą zgrabiar zgrabiarkę tu przyjedź nią.
Kurde, ten biega za sąsiadem i mówi, że jest niedojda, a sam nie przyjdzie tutaj z grabiarką pojeździć. Kurczę, zobaczcie widzowie, jak tutaj się jedzie teraz z tym Ursusem. Przecież tym. Przecież moim Ursusem to tutaj się wspinało pod tą górkę. Normalnie. To to jest niebo a ziemia. Ojej. Dobra, to poprawki się zrobi później. Nie no, trochę tej trawy jest. Sianokosy idealnie się zrobi. Będzie trzeba jeszcze wziąć... Yy... Nie wiem, czy my mamy prasę. Mamy chyba. Tak, mamy tą przykrytą. To wziąć prasę i tutaj przeprasować to wszystko. Kurczę, przydałby się ten nowy ciągnik, widzowie. Ale to w przyszłym odcinku. Jeszcze nie zapłaciłem tego, te, tego za ten prąd, ale chyba wiecie co? Bo jeden, jeden tutaj widz mi bardzo dobrze napisał. Żeby po prostu naładować yy, ten akumulatory, gaz i tak dalej. I się z tą, tą, tą elektrownią nie, nie przejmować. Albo kupić sobie jakiś agregat po prostu i, i, i mieć to wszystko w dupie. No to, to jest tragedia. I jeszcze dziesięć tysięcy by płacić każą oszuści. Więc chyba tak po prostu zrobię. I... No i po prostu nie będę... Nie będę się z nimi szarpał. No pewnie przyjadą do mnie który, któregoś dnia jeszcze raz, ale... Powiem im, że zapłacę, że coś tam. I, i znowu będę miał spokój. W najgorszym wypadku będą mnie tam straszyć policją, ale to mnie. Ja się nie boję policji. Nie będę płacił dziesięć tysięcy im, widzowie. Ja potrzebuję Ursusa kupić. A ten Ursus za pięćdziesiąt parę tam tysięcy. Więc potrzebujemy... Teraz zrobimy też jako sianokosy, coś z tego przyjdzie. Później ten rzepak urośnie, no to akurat rzepak skosimy. I, i będzie idealnie. A jeszcze jak się zima zrobi, to pościnamy drzewa i ten. I posprzedajemy je. Pojedziemy tutaj na dół do lasu i będziemy je sprzedawać. Nikt nie musi wiedzieć, że wycinamy drzewa tutaj z lasu. W nocy pojedziemy i wiecie. Ale to w zimie dopiero. Teraz póki jeszcze jest pogoda, to wiecie. To lepiej robić rzeczy, które no, które jakoś tam mają No co, no takie farmerskie tutaj, w sensie farmerskie, takie domowe. Dobra. I tu w prawo. Zaraz skończymy to pole. Ja jak skończę to pole, to już... To już jadę tam tym Ursusem do tego, do sąsiada. Ale ty zasuwasz tą trzydziestką. Teraz widzowie ciężko tutaj. Jeszcze sześćdziesiątkę trzeba będzie przywieźć na tej lawecie.
Sorry! Nie opanowałem tego potwora.
No, uwaga. To jest diabeł. Dobra. Kurczę, tak to kosi tą trawę, że... Zobaczcie, nie mogę się wzgiąć. Aż tak wy wystarczająco. A on też już kończy powoli, widzę. Czekaj, czekaj, bo ja tu... Dobra, tak. Cyk. To jest ostatnie ze skrap. No jeszcze oczywiście później poprawki, ale to to... To to później. Dobra, i ostatni tutaj pasek. I kończymy. Jedziemy do tej Legnicy. Dobra. Jeszcze to. I jadę odwieźć ten. Muszę to jeszcze złożyć. Odwieźć tą kosiarkę i jadę oddać sąsiadowi Ursusa. Widzę, że sąsiad już gotowy, żeby jechać.
Sąsiad, może ja poprowadzę, bo ty chyba wczorajszy jesteś.
Nie.
Sąsiad, ale ty rozwaliłeś prawie sobie ten samochód.
Nie.
Wczorajszy jesteś, pijany jesteś jeszcze. Czuję od ciebie alkohol.
No dobra, no nie to nie, jak, jak...
Rozwalisz mi ten samochód.
Chodź tu na chwilę.
On pijany jest.
No ja wiem, ale to jest taki burak, że, że on nie da, no.
Ten od, nie... Ten od niego wodą na pół kilometra.
Ale wiadomo, że on nie da, nie da, bo to jest burak, no. Dobra, no nieważne. No już ważne, że jedziemy, nie jedziemy P K S-em i mamy jak wrócić tutaj z tym Ursusem.
Żeby tylko policji nie było.
No oby. Dobra, widzowie, <laughs> wpieprzyłem mu się w tego Mercedesa, ale chyba nie widział. Jak coś, to powiemy, że to on.
Kurna, co ty żeś zrobił?
Przecież ja nic nie zrobiłem!
Co ty żeś zrobił?
No przecież to ty jesteś nawalony, sąsiad.
Sąsiad nie drze się tak, bo jeszcze policja poczuje wódkę.
Ty jesteś jakiś głupi?
To ty jesteś nawalony.
Myślisz, że nie widziałem?
Przecież jak wjeżdżałeś tam na ten sklep, to żeś wjechał przodem w krzaki.
Dobra, jedziemy. Jedziemy.
Oddajesz mi za ten samochód. Nie wypłacisz się.
Jedziemy. Siadaj, sąsiad. Ja z tyłu? No dobra.
Ej, jak będziemy wracać, to ja chyba w Ursusie pojadę w środku, w kabinie. Pilnować będę.
<laughs> Sąsiad, bo się w płotek wjechałem, wjebałeś sąsiadowi.
Sąsiad, rozwaliłeś sobie zderzak.
Sąsiadowi. Sąsiad, chyba zapomniałeś, że mamy przyczepę. Widzowie, nawet jeszcze nie wyjechaliśmy. <laughs> Wyobraźcie sobie, co będzie później. O! Sąsiad!
Spokojnie, wszystko wyratowane.
Sąsiad, ty lepiej nie prowadź tego auta.
Spokojnie.
<laughs> Sąsiad, bo my mamy na drogę szybkiego ruchu.
Ja wracam w drodze, ja w drodze powrotnej jadę na lawecie w Ursusie.
Kurna, ja to pierdzielę. Wypadać mi z tą przyczepką, zaraz nie pojedziesz się nigdzie.
Ale...
Sąsiad, daj może ja poprowadzę. Mam B plus.
Nie, bo mi rozwali.
<laughs>
Sąsiad
Ju, już,
To już jest rozwalone.
już tam jest znowu.
już mi się rozwalili. Cieszcie się, że
Sąsiad,
Ale to sąsiad by rozwalił przecież.
się jedziecie. Tak, ja rozwaliłem, bo bok jest cały rozwalony przez ciebie tym kurna Ursusem.
sąsiad, no to ty już rozwaliłeś cały.
Już ci nigdy nic nie pożyczę.
No, a sąsiad zobaczy, co teraz robi. Po krzakach jeździmy, o. <laughs> No dobra, widzowie, my jedziemy do tej Legnicy i widzimy się, jak, jak to jedziemy.
<laughs>
Dobra, widzowie, właśnie byliśmy tutaj.
Musi...
O, zobaczcie, flaga Polski.
Dawaj na, na ten komisariat.
Co?
Na komisariat idziemy.
No teraz tak, o, autor. Aha. A czemu ty na awaryjnych stoisz?
No bo tak stoję ten...
Aha, widzowie, właśnie, nie powiedzieliśmy wam, bo wzięli tego... Tego... No, tego sąsiada na komendę. Po drodze na obwodnicy. Za jazdę pod wpływem na alkoholu, no. Tak to się skończyło.
Bo ja napisałem na numer sto dwanaście, żeby, że jedzie.
Yy, ta ta komenda to tam przed nami jest.
Tak, to... To nie wiem, ja tu dawno nie byłem w tym mieście, ale to chyba było...
O, tutaj jest.
O, jest, no. O, jest mój Ursus. Patrz.
O, widzę.
Znaczy nasz Ursus. Dobra, to ty go ładuj już, ja idę załatwiać tę sprawę sobie.
Dobra. To idź. Ja to jeszcze zawrócę od razu.
No to tu zawrócisz na tym tył. Dobra, widzowie, ja idę tu załatwić.
Idź sąsiada się zapytaj, jak tam w celi.
No go tu nie ma chyba, go zabrali gdzieś indziej. Do Wrocławia pewnie, czy gdzieś. To chyba, widzowie, tutaj się wchodziło. O tak. Dzień dobry. Dobra, widzowie, już wyszedłem. A on nie załadował dalej tego? Nie załadowałeś tego?
Dopiero przecież zawróciłem.
A nie, nie rozkładasz tego jakoś?
Pół minuty min-, pół minuty minęło, zaraz rozłożę, no dopiero zawróciłem, no.
Bo ja tylko powiedziałem, że jestem i pokazałem te numery z ubezpieczenia. A ja sobie wejdę do, idę do Mercedesa.
Idź tam, idź tam.
Patrzcie, widzę.
Zostaw tego Mercedesa, idź się lepiej zapytaj, y, o rejestrację. Czy się wszystko zgadza. Żeby zdję-, żeby ci założyli, żeby ten, ci zabrali te stare czarne.
Zgadza się wszystko, daj spokój. Zobaczcie, widzowie, jaki tu...
Idź, idź pogadaj, żeby ci zabrali te czarne.
No wjeżdżaj tym! Zabie- zabiorą później, no. No nie zabiorą mi teraz tych czarnych. Jedziemy z tym. Czekamy, widzowie, na niego, aż on wjedzie. No wjeżdżaj tym. No, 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 no. Jeszcze, jeszcze i starczy już.
Złóż tam najazdy.
No.
No wsiadaj.
Siadam, siadam, siadam. Dobra. No dobra, to my jedziemy, widzowie, do, do domu. Yy, a z wami będziemy się już powoli chyba kończyć, co? Czy...
Albo może jeszcze w domu się spotkamy, nie wiem, zobaczymy. Dobra, widzowie, yy, już wracam. Yy, tutaj ten mój brat wysiadł, bo po drodze tutaj sąsiada mijaliśmy, a akurat grilla miał, no to, to wysiadł na tego grilla, ja tam dojadę później na tego grilla. Tylko chcę odwieźć tego Ursusa. No i co? Fajnie jeździ ten, ten Mercedes sąsiada, ale... Ale wiecie to. To to jest w ogóle ten. Będzie trzeba jeszcze pojechać pewnie po tego sąsiada na komendę. Aż wytrzeźwieje, trzeba najpierw poczekać, a później na komendę podjechać. Chyba że jakoś sam wróci to. My mieliśmy mu odstawić tego. Odstawić yy, tego Mercedesa do domu. No i tak robimy. Cholera jasna, widzowie, coś mi tutaj. O, dobra, wjechałem. No dobra, ja to będę wyładowywać. Czekajcie, jeszcze zrobię zdjęcie na miniaturkę. Wie. Yy, zjeżdżam tym, tym Ursusem z tego. Cyk. Kurde. Cyk. Dobra. I do tyłu. Pyk. I jeszcze trochę. Dobra. Przydałoby się nim wjechać do jakiejś szopy tutaj. Tylko nie ma za bardzo gdzie. Dobra, tutaj pod daszek wjadę. Hop. Ej, dobra. Cyk. Wysiądziemy szybko. Dobra. No dobra, ja sąsiadowi jeszcze, poczekajcie widzowie, odstawię tą, tego Mercedesa. Cyk. Dobra, wjeżdżamy tutaj. Mm, gdzie tu stanąć? Dobra, to jadę. Tego Ursusa widzę, że przestawił. Dobra. No i co, widzowie, z wami będę już się żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się i cześć.